Ta mała cebulka potrafi zrobić coś, co zaskoczyło nawet moją sąsiadkę Halinę. A ona nie daje się zaskoczyć od 1997 roku. Dzień dobry, dzień dobry ogród. Dziś pokażę Ci nie tylko jak i kiedy sadzić kwiaty cebulowe, ale też zdradzę, gdzie je posadzić, żeby uratować Twój ogród przed tym. Co mam na myśli? Dowiesz się za chwilę. Ale najpierw, po co w ogóle się tym bawić?
Jesień to niby czas chowania się pod koc, ale w ogrodzie to dopiero początek intrygi. My, ogrodnicy z ambicjami, zaczynamy kombinować, co tu zrobić, żeby wiosną wyglądało, jakbyśmy mieli własny ogród botaniczny. I tu na scenę wchodzą bohaterowie. Kwiaty cebulkowe, sadzone jesienią, takie niepozorne kulki ziemniakopodobne, a potem bach, po kilku miesiącach zimowego chrapania budzą się i robią pokaz kolorów. Jakby chciały wszystkim pokazać, patrzcie, kto tu rządzi. I właśnie dlatego każdy ogrodnik traktuje je trochę jak skarb. Zakopujesz w błocie, a dostajesz ferię barw, która w marcu, kwietniu, maju i czerwcu ratuje cię przed depresją po zimie.
Jesienią sadzimy cebulki, bo gleba jest jeszcze ciepła, wilgotna, a roślina ma czas na rozwój korzeni. Wiosną bum! Masz kwiaty, zanim jeszcze sąsiedzi zdążą pomalować płot po zimie.
Rośliny cebulkowe to takie małe, sprytne bestie. Mają wbudowany zegar biologiczny, który mówi: halo, najpierw musi być zimno, a dopiero potem się pokazujemy. Ten proces fachowo nazywa się wernalizacją, czyli w skrócie cebulka nie zakwitnie, dopóki nie poczuje, że przeszła zimowy obóz przetrwania. Dodatkowo wiosną zamiast martwić się o rany, zapomniałem posadzić tulipanów. Możesz spokojnie skupić się na tysiącu innych rzeczy, które nagle będą wymagały twojej uwagi. Te cebulki przez całą zimę robią swoje w ziemi, a ty możesz o nich kompletnie zapomnieć. Potem ni z tego, ni z owego, pyk, pierwsze pąki.
Ale uwaga, największym błędem jest sadzenie wszystkiego naraz we wrześniu. Niektóre cebulki potrzebują wcześniejszego startu. Zgadnij, które.
Szafirki i przebiśniegi sadź już pod koniec sierpnia. Te małe niebieskie i białe spryciule chcą mieć więcej czasu na ukorzenienie. Od połowy września do połowy października to najlepszy moment na większość cebulek. Krokusy, narcyzy, ulice sadzisz właśnie teraz. Tulipany, hiacynty i ozdobne czosnki, październik to ich czas. Ale nie przyspieszaj, zbyt wcześnie posadzone tulipany potrafią wyjść nad ziemię w listopadzie i wygląda to jak kiepski żart.
Listopad to już ostatni dzwonek. Jeśli ziemia nie jest twarda jak beton, możesz jeszcze wsadzić cebulki. Ale pamiętaj, to już ogrodniczy sprint, nie maraton.
Po pierwsze, głębokość. Zwykle 2-3 razy wysokość sadzenia. Po drugie, rozstaw. Nie upychamy ich jak sardynki w puszce. I po trzecie, kierunek tak, tym spiczastym do góry.
Cebulki nie znoszą mokrych nóg. Jeśli woda stoi w ziemi zimą, one zwyczajnie gniją. Jeśli masz glinę lub ciężką glebę, to dosyp kompostu, piasku albo żwiru, żeby woda miała gdzie uciec. A głębokość sadzenia? Prosta zasada. Sadzisz 3 razy głębiej niż wysokość cebulki. Krokusy na 5-8 cm, tulipany na 20. A jakie powinny być odległości? Małe cebulki, takie jak krokusy, szafirki, sadzimy najlepiej co 3-5 cm. Większe, takie jak tulipany, narcyzy, co 10-15. Nie upychaj ich jak sardynki, bo będą się dusić. A technika sadzenia? Krok pierwszy. Kopiesz dołek. Może Ci się przydać sadzarka, będzie szybciej. Krok drugi. Cebulka szpicem do góry. A jak go nie widać, to posadź bokiem. One same się ogarną, zobaczysz. Krok trzeci. Zasypujesz, ugniatasz. Krok czwarty. Podlewasz. Chyba że bardzo, bardzo dużo pada tej jesieni.
Pamiętasz zagadkę z początku filmu? Co zrobić, kiedy na wiosnę hortensje lub inne rośliny wyglądają jak zdechły karton? Wystarczy posadzić cebulki między nimi. Wiosną hortensje są jeszcze brzydkie albo wcale ich nie ma, a cebulki przejmują show.
Wiosną hortensje wyglądają jak smutne kije w ziemi, ale jest trik. Posadź pod nimi cebulki. Tulipany, narcyzy, krokusy, szafirki robią show wtedy, kiedy hortensje dopiero się budzą. No więc co dokładnie można posadzić na rabacie z hortensjami? Narcyzy. Żółto, biała, kontrastowa petarda. Można posadzić też krokusy. Małe, ale jak wyskoczą, to wyglądają jak dywan. Trzecia opcja do hortensji to szafirki. Niebieski akcent, później pięknie dogada się z hortensją. I czwarta propozycja, przebiśniegi, subtelne białe plamki świeżości. Dlaczego to działa? Bo gdy cebulki kończą kwitnienie, to hortensje wypuszczają liście i zasłaniają żółknące resztki cebulkowych. Taka ogrodnicza wersja zabawy w podaj dalej.
A czosnki ozdobne? To tak, jakby ktoś wrzucił do ogrodu kolorowe fajerwerki. Najlepiej wyglądają w towarzystwie traw i bylin, które ukrywają ich żółknące liście, gdy te stają się już żółte.
Czosnki ozdobne to jedne z najbardziej widowiskowych cebulek. Te kuliste, fioletowe lub białe kwiatostany wyglądają jak fajerwerki, tylko bez huku i bez sąsiadów dzwoniących na policję. Czosnki warto dosadzić na rabaty, na których masz już na przykład róże. Kwitną one później, więc przykrywają schnące liście czosnków. Czosnki można sadzić też z lawendą. To jest świetny duet kolorów i praktycznie takie same wymagania glebowe. Czosnki świetnie wyglądają też między bylinami o srebrnych liściach. Będzie to piękny kontrast do fioletowych kul. I w końcu czosnki świetnie wyglądają między trawami ozdobnymi. Dają one czosnkom naturalne tło, które robi klimat. I na koniec taka uwaga praktyczna. Liście czosnków żółkną w trakcie kwitnienia, dlatego zawsze sadź je z roślinami, które zamaskują ten niechlujny etap.
Kwiaty cebulowe świetne będą też pod dużymi drzewami. Tu zasada jest prosta. Cebulki traktuj jak sezonowych czarodziejów. Pojawiają się, robią show i znikają, a scena zostaje czysta dla innych roślin.
Posadzenie cebulek pod drzewami da naturalistyczny efekt lasu. Pod koronami drzew świetnie sprawdzają się szafirki, krokusy, przebiśniegi, cebulice i wczesne tulipany. W skrócie wszystko, co wygląda, jakby samo tam wyrosło. Czyli co posadzić pod drzewami i dlaczego? Szafirki tworzą niebieski dywan, jakby ktoś rozwinął ogrodową wykładzinę. Krokusy białe, żółte, fioletowe, plamy koloru. Przebiśniegi, klasyk, wyglądają jak u siebie w lesie. I cebulice też robią leśny klimat swoimi niebieskimi kwiatami. Dlaczego to działa? One kwitną, zanim drzewa się obudzą. Słońce mają tylko dla siebie, a gdy korony się zazielenią, cebulki już skończą sezon. Idealny podział ról.
Tulipany, narcyzy, krokusy, czosnki ozdobne, szafirki, hiacynty, przebiśniegi to klasyka. Jeśli zaczniesz od tego zestawu, już nigdy nie spojrzysz na swój ogród tak samo.
Tulipany, hiacynty i żonkile świetnie grają z bylinami odpornymi na suszę. Dzięki temu masz kolor wiosną, a potem drugą rundę później w sezonie. Moje sprawdzone zestawy to tulipany plus rozchodniki, czyli wiosna kontra późne lato. Drugi zestaw to narcyzy plus krwawniki, czyli żółte na żółtym, tylko w innych miesiącach. I trzeci zestaw to hiacynty plus astry, czyli podobne barwy, ale różne terminy.
Proste i skuteczne. Ogród wygląda, jakbyś miał plan przez cały rok. Małe kwiaty cebulkowe są też świetne na skalniaki. Czują się tam jak w domu. Krokusy wcisną się między kamienie, tulipany botanicznie świetnie wyglądają w szczelinach, szafirki robią kępki jak naturalne poduszki, irysy ładnie grają ze skalnymi bylinami. A pod iglakami? Ciemnozielone tło iglaków to idealne płótno dla wiosennych kolorów. Białe narcyzy są eleganckie na tle jałowców. Żółte krokusy rozświetlą ponure kąty. Tulipany w ciepłych barwach. Pomarańcze i czerwienie dają ogień na tle zieleni.
Największy błąd? Sadzenie w gliniastej, mokrej ziemi. To nie Titanic, to cebulki.
Czego jeszcze lepiej nie robić, gdy zależy Ci na efekcie po posadzeniu cebulek? Pierwsza sprawa to ciężka gleba bez drenażu albo wręcz glina. Cebulki w mokrym błocie gniją szybciej niż ogórek w lodówce. Druga sprawa, za wcześnie posadzone tulipany. Posadzone w sierpniu wyłażą jesienią i potem marzną. Trzecia sprawa to samotne sztuki. Jeden tulipan wygląda naprawdę smutno. Minimum 7-10 sztuk razem i robi się efekt wow. Czwarty błąd, który często się powtarza, to za głęboko posadzone małe cebulki, zwłaszcza krokusy, szafirki. One nie są kretem, nie dokopią się zbyt wysoko. I po piąte, cięcie liści po kwitnieniu. Daj im zżółknąć, bo tam magazynują siły na kolejny rok.
Po posadzeniu podlewamy i zapominamy. One nie potrzebują ciepłego koca ani bajki na dobranoc.
Ale czy kwiaty cebulowe niczego więcej już nie potrzebują? Zimowe okrywanie nie jest konieczne. Większość cebulek daje radę bez koca. Okrywaj tylko egzotyki albo gdy zima jest naprawdę wredna. Jeśli już, to użyj agrowłókniny, a nie foliowej torby. Wiosenne nawożenie. Jak tylko przebiją ziemię, podsyp nawóz wieloskładnikowy. Są mieszanki specjalnie do kwiatów cebulowych. Granulat rozsypany wokół działa najlepiej. I w końcu podlewanie wiosną, podlewaj z umiarem. Za sucho to będzie źle, za mokro jeszcze gorzej.
Możesz też pójść na całość i stworzyć kwiatową łąkę. Wtedy nie sadzisz grzecznych rządków, tylko rozsypujesz cebulki jak orzeszki na imprezie.
Naturalizacja to proces, w którym kwiaty cebulkowe same się rozmnażają i tworzą naturalne skupiska. Najlepsze do tego celu są krokusy, które tworzą gęste dywany, narcyzy, a szczególnie odmiany botaniczne, szafirki, które szybko się rozmnażają i przebiśniegi idealne pod liściastymi drzewami. Jak to najlepiej zrobić? Rzuć garść cebulek w powietrze i posadź tam, gdzie upadną. To da naturalny, przypadkowy efekt.
Kwiaty cebulowe to tylko początek spektaklu. Planuj tak, żeby wiosną były tulipany, latem hortensje, a jesienią astry.
Chodzi o to, żeby rabata kwitła zawsze, a nie tylko na chwilę do zdjęcia. Spójrz na przykładową kompozycję z użyciem kwiatów cebulowych. Wczesną wiosną, czyli marzec-kwiecień, kwitną krokusy, przebiśniegi, szafirki, czyli kolor na start sezonu. Później, w środku wiosny, czyli kwiecień i maj, kwitną narcyzy, wczesne tulipany, hiacynty, czyli taka klasyka sezonu. Późniejszą wiosną, czyli w maju i czerwcu, kwitną późne tulipany i czosnki ozdobne, czyli nasze fajerwerki ogrodu. Następnie mamy lato, wtedy byliny przejmują scenę i zakrywają żółknące liście cebulek, to jest bardzo sprytne. I na koniec jesień, wtedy kwitną astry, rozchodniki, trawy ozdobne, finisz, ale z rozmachem.
A teraz Twoja kolej. Jakie cebulki masz już w ogrodzie? Pisz w komentarzu. Może razem stworzymy najlepszą listę na jesień. I koniecznie pobierz darmowy poradnik ochrony roślin. To dzięki niemu cebulki nie skończą jako zimowa przekąska dla nornic.